Cześć, nazywam się Alek i jestem trenerem medyczno-funkcjonalnym. Interesuję się zdrowiem, ergonomią i wszechstronnością ruchową. W pewnym badaniu przeprowadzonym przez członków NASA oceniono wpływ drzemki oraz jej długości na wydajność oraz czujność wśród amerykańskich żołnierzy. Agencja kosmiczna odkryła, że piloci, którzy drzemali w swoich kokpitach przez 26 minut, poprawili swoją czujność o 54% oraz wydajność o 34% w stosunku do żołnierzy, którzy nie drzemali. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam powiedzieć parę słów o drzemce jako o niesamowitym narzędziu ku lepszej produktywności, energii i zdrowiu. Sam stosuję drzemki od około 1,5 roku i szczerze je polecam. Wielu z Was pewnie wielokrotnie próbowało drzemki i nie udawało Wam się to przez to, że nie mogliście zasnąć, po prostu tak macie, że w ciągu dnia ciężko Wam jest iść spać. Też kilka razy miałem taką sytuację, dlatego zawsze idę na drzemkę, kiedy jestem zmęczony, kiedy jestem zaspany i kiedy naprawdę czuję, że te oczy mi się zamykają. Istnieje parę czynników, o które możesz zadbać, żeby łatwiej było Ci pójść spać. Po pierwsze, zadbaj o to, żeby w Twoim pokoju było totalnie ciemno. Zasłoń wszystkie żaluzje, postaraj się, aby żadne światło nie dochodziło do Twoich oczu. Ma być kompletnie ciemno. Jeżeli nie jesteś w stanie tego zrobić, zainwestuj parę złotych w opaskę na oczy, która skutecznie odizoluje wszelkie światła Twoich oczu. Po drugie, zadbaj, żeby w Twoim pomieszczeniu było totalnie cicho. Jeżeli masz głośnych współlokatorów albo sąsiad w pokoju obok, w mieszkaniu obok robi akurat remont, to zainwestuj kilka złotych w zatyczki do uszu, które skutecznie odizolują wszelkie dźwięki od Twojego narządu słuchu. Po trzecie, przed drzemką postaraj się trochę przewietrzyć pomieszczenie. Zadbaj o to, żeby temperatura była trochę niższa, zawsze wtedy łatwiej będzie Ci zasnąć. Istnieje też coś takiego jak stan głębokiego relaksu. Polega on na tym, że leżymy z zamkniętymi oczami, jesteśmy kompletnie wyciszeni i zrelaksowani. I właśnie możemy próbować czegoś takiego, kiedy nie możemy zasnąć. Warunkiem jest wtedy wyrzucenie z głowy wszelkich myśli w stylu, że kurde, nie mogę zasnąć, ja pierdzielę, zaraz 30 minut stracone, bo przecież chciałem zrobić drzemkę, a teraz nie mogę zasnąć. Po prostu leżymy, staramy się na maksa zrelaksować. Bardzo ważne jest tutaj skupienie się na swoim oddechu. Oddychamy powoli, regularnie, z długą fazą wydechu przez nos. Myślimy tylko o tym oddechu.
Można spróbować założyć sobie słuchawki na uszy i puścić jakąś spokojną muzykę, raczej bez żadnego tekstu. Nasze nerki, kiedy drzemiemy albo kiedy znajdujemy się w stanie głębokiego relaksu, potrzebują około 15 minut, żeby oczyścić krew z toksyn. Dzięki temu dają nam energię na kilka dodatkowych godzin. Szczerze polecam drzemki, ale kiedy nie możecie zasnąć, nie bójcie się. Takie zwykłe leżenie z zamkniętymi oczami, kiedy dbając o te wszystkie elementy, o których wspomniałem, że jest ciemno i totalnie jesteście zrelaksowani, też daje fajne efekty. Oczywiście nie tak duże jak drzemka, aczkolwiek spróbujcie i praktykujcie. Dzięki wielkie. Jeżeli wideo Ci się podobało, zostaw komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie.